Do puszek od coli bym napierdalał. Gdzie to kupiłeś? Na militaria kropka p l, na sklepie internetowym. Spierdalaj! No na prawdziwe naboje, nie?
Jaka za chuj.
No zaraz ci pokażę, o co chodzi. Jedną kulkę zajebię w puszkę, bo mam dobrego cela w tym, to mogę zajebać. Tylko żebym nie, nie rozjebał nic.
Ja to lubię!
Chcesz rozwalić coś?
Ja nic nie zrobię jedną kulką. Puszkę ci dziurawię.
No, albo dziurę w ścianie.
Przecież to zabrałem za blisko, żeby daleko było, to bym nie trafił. Pa, wariacie. Pa. Puszka coli tam stoi. Zobacz. Ja ci pokazuję, nie? Jak to każdy za to suba zostawia. Jak ja nagram odcinek z tego, jak ja to strzelam na podwórku, kurwa, do tego. Bez kitu. Jak to będzie dobry challenge.
Ja to lubię!
Już nic nie mówię więcej. <laughs> Już nic nie mówię. Bez kitu, ale plan. Pa. O kur...
Co zrobiłeś?
Nie wiem, zajebałem chyba w, w, w ramkę, kurwa.
Pokaż to.
Nie.
Marcin! No, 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 kurwa twoja mać, no!
Ej, kula w ścianie utkwiła!
Dawaj mi ten pistolet, mnie nie denerwuj! Już! Kurwa cela masz dobrego!
Kula utkwiła w ścianie.
Ci strzelę zaraz w łeb!
Zobacz, zobacz.
Nie denerwuj!
Zobacz. Kula w ścianie jest, czaisz?
Trzyma tak pistolet, czy ty jesteś normalny?
Jak ja świr. Przysięgam, że jest kula w ścianie, nie? Przysięgam, kurwa, nie wiem, żebym miał kamerę blisko, to bym pokazał. Kurwa, jak ja muszę to pokazać, nie? Ciągnę tam komputer, kurwa. Jak tam jest kula w ścianie, stary.
Ale powiedz mi, czy ja nie mówiłam?
Dobra.
Kurwa, nie zobaczę. Tam nad okularami, nie? Ta czarna kropka. Kula utkwiła w ścianie, bez kitu, nie? Nie wierzę. Kurwa, jak to... Przecież nie jest kartonowa ściana do chuja. Ale będzie spizda od faceta z wynajmu mieszkania, nie? Nie wierzę w to. Jak on nie zobaczy może, kurwa, menel. Ja pierdolę. Many, kula utkwiła w ścianie, nie? W puszkę nie trafił ani razu. Kula w ścianie. Jak ja ją wyjmuję?
Ty już tam lepiej nic nie ruszaj.
Jak ja tego nie wyjmę?
Tylko zdążyłam powiedzieć, no.
Jak ja fotę robię tego komórką i pokazuję, kurwa, na tym.
Dobrego cela ma, no.
Jak ja robię fotę i na grupę, na kumpli Rafonixa to wstawiam, nie? Na kumple Rafonixa wbijajcie do grupy, ja wam pokażę, że ta kula jest.
Kamera ci się włączy.
Jak ja to na kumple Rafonixa już wstawiam, pa. Jaki dym. Nie wierzę, nie? Zajebał z wiatrówki, psychol. Jak ja to na kumpli Rafonixa wstawiam zdjęcie.
Czemu ty mnie nigdy nie chcesz słuchać, co?
No bo tak.
No bo tak, to może zacznij.
Dobra komedia była.
No komedia będzie, no. Rzeczywiście.
Dobra, nic się nie stało.
Posrał to.
O, jak ja to zakrywam tym, kurwa, to dobry patent.
No, to nieźle.
Jak ten typ się nie sklei teraz, jak przyjdzie. I podpisuję. Tak się kończy strzelanie z wiatrówki na live'ie. Kula w ścianie. Jak ja snajper. Wstawiłem. Wstawiłem na grupę to. Jest. Zoba. Zoba, wariacie, kula w ścianie po wiatrówce, kurwa.
Ja to lubię!
Normalnie, niezła ściana, co? Jakby w dupę komuś zajebać z tego, to koniec.